Cześć, z tej strony Pazur Tygrysa T V. Witam Was u mnie na kanale w kolejnej części serii Hit czy Kit. Tym razem bierzemy na tapetę grę Callisto Protocol. Callisto Protocol, słuchajcie, jest to gra od twórców Dead Space'a. Mm, także super zarąbistej giereczki. Miejmy nadzieję, że, że im się uda w końcu. Oni tu się, twórcy się zarzekają, że to będzie yy, gra ever, ever wieków, jaka do tej pory wyszła. Mm, może przeczytam trochę o akcji. Akcja gry przeniesie graczy do dwa tysiące trzysta dwudziestego roku. Callisto, księżyc Jowisza. Trzeba będzie pomóc bohaterowi w uce-, w ucieczce z więzienia o zaostrzonym rygorze. Szybko wyjdzie na jaw, że to miejsce skrywające, sorry, poza celami, przerażające tajemnice i bardzo niemiłych mieszkańców. The Callisto Protocol ma nie tylko straszyć, ale zapewnić wciągającą fabułę. No tak, także zapraszam was, zobaczcie, jak to wygląda. Hej!
Attention. All personnel report to the main security block. This is not a drill.
All right, man, get up. What the hell? You seeing this? Something ain't right.
Please remain calm. There is nothing to fear.
This is Black Iron to transport ship Charon. You are cleared for landing.